Są silnie kojarzone z dziedzictwem industrialnym i równie często ze sobą mylone. Muzeum Górnictwa Węglowego i zabytkowa kopalnia węgla kamiennego Guido w Zabrzu, dwie z założenia różne instytucje, dla turystów często nie do rozróżnienia. To wyraźny sygnał, by te bogate doświadczenie muzealne i ogromny potencjał turystyczny połączyć w całość, w jedną instytucję kultury. Jej największym atutem ma być główna kluczowa sztolnia dziedziczna, której otwarcie przewidziane jest już w przyszłym roku. Sztolnia ma szansę stać się nie tylko atrakcją turystyczną regionu, ale i spoiwem łączącym obie jednostki.
Mamy potężny potencjał w obu tych instytucjach, który się w dużym stopniu uzupełnia. Z jednej strony elektryczna maszyna wyciągowa, z drugiej ta jedyna tego typu czynna maszyna parowa. No i do tego jeszcze podziemna trasa, która będzie takim kręgosłupem spajającym te dwie instytucje, połączone już w jedną całość.
Podjęcie uchwały w sprawie statutu Wspólnej Jednostki Kultury było jednym z punktów lutowej sesji Sejmiku. Radni przyjęli także oświadczenie w sprawie uczczenia 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Zdaniem przewodniczącego Sejmiku Andrzeja Gościniaka to ukłon i hołd oddany powstańcom.
Część, i to niemała, tych wydarzeń odbyła się na terenie, miała miejsce na terenie Zagłębia. A dla nas w trakcie sesji Sejmiku ważne było wspomnieć nawet chwilą ciszy, mimo upływu 150 lat, chwilą ciszy i milczenia, zastanowienia się nad tymi osobami, tymi Polakami, tymi bohaterami, którzy przygotowywali niepodległość Rzeczpospolitej w XX wieku.
Ważne miejsce w czasie sesji zajęła także dyskusja dotycząca potencjału śląskich organizacji pozarządowych. Ich rola jest wciąż niedoceniana, a spektrum tematów, którymi się zajmują, wymaga stworzenia czegoś na wzór platformy wymiany myśli i pomysłów oraz większego wsparcia ze strony samorządów. To właśnie lokalne problemy są przyczynkiem do ich działania.
Wiemy o tym, że czegoś brakuje, że nie ma ławki, że dzieci na przykład nie mają jak spędzać wolnego czasu. I ten obszar mogą zagospodarować organizacje pozarządowe, ale ktoś ich musi też na przykład o tym poinformować. Dobrze by było, żeby na tej platformie, która mam nadzieję powstanie, tego typu pomysłami dzielili się i spostrzeżeniami dzielili się również radni reprezentujący różne obszary naszego województwa.
Misja organizacji pozarządowych jest bardzo szeroka. Zajmują się tematami trudnymi, którymi często nie chcą zajmować się inni, od kulturalnych i edukacyjnych po opiekę nad osobami starszymi i chorymi. Osoby te mogą liczyć na finansowe i merytoryczne wsparcie, to dla nich szansa, by mogły wyjść z domu i poczuć się potrzebne. Tak jak Joanna, która łączy z pozoru przeciwstawne role, jest podopieczną i pracownikiem fundacji.
Dookoła, kiedy można odczuć jakby takie maruderstwo, że osoby niepełnosprawne nie wychodzą do świata, że są zamknięte, że generują koszty i tak dalej. A fundacje czy też organizacje, które aktywizują osoby niepełnosprawne, pomagają im w tym wyjściu do świata i sprawiają, że te osoby jakby Nie są już zamknięte w czterech ścianach, więc jest to bardzo ważna misja.
Ważna, choć czasem bagatelizowana. Dyskusja dotycząca kondycji i roli organizacji pozarządowych i zainteresowanie radnych tym tematem wskazują wyraźnie, że to podejście się zmienia, a podmioty te stają się coraz poważniejszym partnerem dialogu społecznego. To właśnie one nadają mu ton.